Wiemy dobrze, że wiara Abrahama była poddawana licznym próbom. Można byłoby odnieść wrażenie, że Bóg oczekiwał od Abrahama niekiedy rzeczy absurdalnych. Abraham wielu rzeczy pewno nie rozumiał. Czasami pewno wewnętrznie jakoś się mocował z tym, czego Bóg od niego oczekuje. Dlaczego Pan Bóg tak postępuje? Dlaczego tak postępował w życiu Abrahama? Dlaczego tak być może postępuje również w naszym życiu? O tym w dzisiejszym słowie serdecznie zapraszam. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Może też odnosicie takie wrażenie, że rzeczy, które dzieją się w Waszym życiu, że sytuacje, w których Was Bóg stawia, są niezrozumiałe, są po ludzku nie do ogarnięcia. I być może też zadajecie pytanie i sobie, i, i przede wszystkim Panu Bogu, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to czy inne wydarzenie miało miejsce w moim życiu? Dlaczego, dlaczego takie, zwłaszcza trudne doświadczenia nam się, nam się przydarzają? Bo je, te, te, <laughs> te łatwe, te miłe, te przyjemne to chętnie przyjmujemy. No ale kiedy pojawiają się sytuacje niezrozumiałe, trudne, bolesne, to jakoś tak wewnętrznie się zmagamy i być może też kłócimy z Panem Bogiem. Dlaczego tak się dzieje? Czego Bóg od nas oczekuje? Poszukamy odpowiedzi na to pytanie w, w książce księdza Tadeusza Dajczera Rozważania o wierze. Dzisiaj kolejny fragment. Serdecznie zapraszam. Im bardziej Boża obietnica pozbawiona jest cech realności, tym więcej Bóg od nas wymaga i oczekuje, ale tym większa też będzie zasługa naszej ufnej odpowiedzi. Obietnica dana Abrahamowi była tak mało prawdopodobna, iż musiał on uwierzyć, że Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych i nieprawdopodobnych. Będzie to dla niego długi proces nieustannego wzrastania w wierze. Kiedy Abraham dotrze do obiecanego mu kraju, to przecież nie otrzyma go na własność. Będzie ciągle przybyszem. Największe jednak pogłębienie jego wiary przyjdzie dopiero w warunkach dramatycznych, kiedy Bóg zażąda od niego ofiary z syna, a więc ofiary z kogoś, kto był mu najdroższy, kto od strony czysto ludzkiej musiał być dla niego największym skarbem i największą wartością. Sytuacja była nieprawdopodobnie trudna.
Abraham musiał więc oczekiwać, że Bóg tę sytuację przerażającego nakazu jakoś rozwiąże. Musiał podjąć decyzję, by bezgranicznie zaufać. Wymagania Boga w stosunku do Abrahama, uderzające w jego uczucia ojcowskie, w jego największą miłość do jedynego i umiłowanego syna, uderzały jednocześnie w same podstawy dotychczasowej jego wiary. Abraham przecież uwierzył, że z tego właśnie syna zrodzi się wielkie potomstwo. Tym bardziej więc wszystko, czego Bóg od niego żądał, mogło wydawać się absurdalne. Ten, z którego ma się narodzić liczne obiecane potomstwo, ma być teraz zabity. Bóg żądał od Abrahama tak wiele, ponieważ chciał go obdarzyć czymś niezwykłym. Chciał wynieść jego zawierzenie na szczyt. Próba wiary Abrahama nie była testem. Bóg z góry wiedział, jak Abraham postąpi. Była ona sprowokowaniem go do decyzji, aby w szczególny sposób zawierzył w ciemnościach Bogu i w ten sposób posunął się naprzód ku Niemu w swojej pielgrzymce wiary. Sytuacje najtrudniejsze są szczególnie uprzywilejowane, ponieważ wymagają głębokich decyzji. A wiara rozwija się poprzez decyzje, w których człowiek oddaje się Bogu przez posłuszeństwo wiary. Tak będzie i w twoim życiu. Ponieważ Bóg, kochając ciebie, będzie chciał postawić cię nieraz w sytuacji trudnej. Dozwoli czy spowoduje, że będzie ci z czymś bardzo źle, bardzo trudno, że nie będziesz sobie z czymś radził, żebyś zaczął oczekiwać Jego przyjścia, żebyś Go pragnął. Uniemożliwi ci to trwanie w marazmie religijnym. Próba wiary, z którą się wtedy zetkniesz, zmusi cię do polaryzacji. Albo nie odpowiesz na oczekiwanie Boga i zaczniesz się cofać w wierze, albo jak Abraham podejmiesz decyzję o pójściu za nim w ciemnościach zawierzenia i wtedy wzrośnie w tobie wiara, wzrośnie w tobie głód Chrystusa i Jego odkupienia, głód łaski. Na miarę tego głodu Duch Święty będzie mógł wstępować do twojego serca. Trudna jest ta Boża pedagogika, ale ona ma sens. Ona ma sens, słuchajcie. Tak to odczytuję, że Bóg przeprowadza nas przez różne doświadczenia, żebyśmy uświadomili sobie, że potrzebujemy w życiu Pana Boga. Dlaczego tak jest? Pewno dlatego, że człowiek ma taką pokusę, by być samodzielnym, by być niezależnym, by może nawet, nawet stawać się partnerem Pana Boga w sensie takim, by być na równi z Nim. O tym mówi nam chociażby biblijna opowieść o budowniczych wieży Babel. Ale to, to jest taka pokusa, by być jak Bóg. <laughs> Zobaczcie, że to był, to był też kontekst pierwszego grzechu, grzechu pierworodnego, gdzie nasi rodzice za podszeptem szatana chcieli żyć w jakimś alternatywnym raju, tym raju obok tego, który, który daje Pan Bóg, ale innego raju nie ma, innego życia nie ma. Jedynym dawcą życia jest Bóg. I Bóg, że wracając do dzisiejszych naszych doświadczeń, Bóg może, może przez te różne trudne sytuacje wzbudzać w nas takie głębokie pragnienie, byśmy Jemu jeszcze bardziej zawierzyli. Mniej sobie, bardziej Jemu. Oczywiście są też różne sytuacje, które, które nie znajdują wyjaśnienia. Jest przecież cierpienie, które ma wymiar ekspiacyjny. Jest cierpienie Chrystusa. Przecież Chrystus, Chrystus całe swoje cierpienie ofiarował za nas, za, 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 za nasze grzechy. Wykupił nas z niewoli, z niewoli zła. On to wszystko uczynił z miłości i wypełniał w ten sposób wolę Ojca. A więc niewykluczone, że, że te różne doświadczenia, które na nas spadają, trudne, są też takim... Nie, znaczy nie, ja nie chcę wchodzić w, Bożo, w, w, tak, w takie Boże myślenie w tym znaczeniu, że na pewno wiem, że Bóg tak chciał. Myślę, że to każdy z nas musi indywidualnie odczytywać, co przez dane doświadczenie Bóg chce nam objawić, co chce nam pokazać. Ja tu nie chcę powiedzieć, że w tej sytuacji na pewno Bóg mówi, że masz coś w swoim życiu zmienić, a w tej sytuacji na pewno Bóg chce, żebyś to swoje cierpienie za kogoś ofiarował. Nie wiem tego na pewno. Wiem, że Pan Bóg się takimi sytuacjami posługuje, o tym nam mówi Słowo Boże, o tym nam mówi też historia Abrahama, o tym nam mówi historia wielu świętych, o tym nas, nam mówi też historia Hioba, tego, który, który przecież nic złego nie uczynił, a doświadczony był tak wielkim, tak wielkim cierpieniem, ale w tym wszystkim, w tej całej próbie, którą przeszedł Hiob, on, on potwierdził swoją wierność Bogu, wbrew temu, czego oczekiwał zły duch, czego oczekiwał szatan, prawda, który zaczął tak Pana Boga troszeczkę podpuszczać. A zobaczysz, jak dotkniesz Hioba różnymi trudnymi doświadczeniami, no to na pewno Hiob się od ciebie odwróci. Bóg znał serce Hioba i wiedział, że się Hiob nie odwróci. Tak samo jak Bóg znał serce Abrahama, to o czym pisze ksiądz Dajczer. I, i można powiedzieć, że Abraham tymi swoimi decyzjami z jednej strony potwierdza swoje zawierzenie Panu Bogu, a z drugiej strony umacnia się w tej wierze, umacnia się w pewności, że Bóg go poprowadzi. Bo, bo to, co się tam wydarzyło W czasie składania czy, czy, czy całego tego przygotowania do, do złożenia syna Abrahama w ofierze, to, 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 to Abrahama musiało niezwykle dużo kosztować. To musiało go niezwykle dużo kosztować. Kiedy analizujemy ten tekst, można powiedzieć, że Abraham robi wszystko, <laughs> żeby, żeby ten moment złożenia swojego syna w ofierze odwlec w czasie. Nie? On to jakby przedłuża, on to tak jakby rozciąga, a może jednak Pan Bóg zainterweniuje, a może jednak coś, coś zrobi, a może jednak coś się wydarzy, że ten syn zostanie ocalony. I został ocalony. <laughs> Abraham się nie zawiódł, bo, bo, bo Pan Bóg chce naszego szczęścia, chce nam błogosławić, a nie chce naszego nieszczęścia. Nie chce naszego nieszczęścia. A więc, moi drodzy, jaka, jaka zachęta z tego dzisiejszego spotkania? Chyba taka zachęta, którą mogę zamknąć w słowach wypowiedzianych przez Pana Jezusa do świętego Piotra w Wieczerniku. Bardzo lubię te słowa, te słowa mi wielokrotnie pomogły, wszędzie je powtarzam. Nie wiem, czy już tutaj też już ich nie mówiłem. Jeżeli mówiłem, to powtórzę. A mianowicie Pan Jezus mówi do świętego Piotra: Piotrze, tego, co ja teraz czynię, ty nie rozumiesz, ale potem będziesz to wiedział. Myślę, że musimy się zgodzić. Myślę, że musimy się zgodzić na to, że pewnych rzeczy nie rozumiemy. Pewnych wydarzeń, które dzieją się w naszym życiu, nie rozumiemy. Zrozumiemy je później. Czas, miejsce, okoliczności zrozumienia tych wydarzeń zależą od Pana Boga. Trzeba zgodzić się na to, że Boże działanie rozumiemy czasami później. Nie wszystko i nie zawsze jest tak, że, że jesteśmy w stanie zrozumieć Boże działanie w tym momencie, w którym ono się dzieje. W tym momencie, w którym ono się dzieje, mamy zaufać Panu Bogu. Tak jak Bogu zaufał Abraham i został nagrodzony. Myślę, że, że jeżeli zaufamy Panu Bogu, nawet w trudnych momentach, jeżeli pozwolimy się Jemu poprowadzić przez życie, to nasza nagroda jest w niebie. <laughs> Tam się w niebie spotkamy. Dobrze, bo już się jak zwykle rozgaduję. Spokojnej nocy, wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was, kochani. Nie wiem, może niektórzy już rozpoznali to miejsce. Tak, jestem, jestem w Szczecinie, w Sanktuarium Dzieci Fatimskich, tutaj, tutaj na plebanii w pokoju gościnnym. Przez jakiś czas będę tutaj zastępował proboszcza i będziemy się stąd spotykać. Jeszcze raz wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.